Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszej optymalizacji dowiecie się, w jaki sposób zwiększyć F P S w Lost Arku. Oglądajcie. Na samym początku chciałbym zaprosić was do optymalizacji Windowsa dziesięć bądź też Windowsa jedenaście, w zależności od tego, jaki macie system. Linki oczywiście znajdziecie w opisie oraz na karcie. A po skończonej optymalizacji Windowsa przejdźmy do optymalizacji samej gry. Na samym początku musicie wejść na mojego Discorda w zakładkę optymalizację, w pliki do pobrania i wejść tutaj w optymalizację Lost Arka. Możecie pobrać ją bezpośrednio z Discorda bądź też z Google Drive'a. Po pobraniu w folderze będziecie mieli taki oto zip. Go oczywiście należy wypakować. Możecie zrobić to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też za pomocą programu siedem zip czy też WinRAR. Po wypakowaniu wchodzimy w folder, wchodzimy w priorytet gry, priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, OK. Cofamy się do priorytet gry, mamy ustawienie grafiki. W tym też robimy zgodność. Wchodzimy w bibliotekę na Steamie, klikamy prawym przyciskiem myszy na Lost Arka, właściwości, w ogólnych wyłączamy kino gier, gdy Steam V R jest aktywny. Jeżeli nie korzystamy z nakładki Steam, bądź też mamy naprawdę bardzo słaby komputer, warto też wyłączyć nakładkę. Wchodzimy w kontroler i jeżeli nie używamy kontrolera, możemy go wyłączyć. Wchodzimy w pliki lokalne i klikamy przeglądaj. Wchodzimy w E F Game, tutaj wchodzimy w Binaries, Win sześćdziesiąt cztery i tu mamy Lost Ark Exe. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienie rozdzielczości D P I, zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj OK. Teraz kopiujemy sobie ścieżkę, która jest u góry, kopiujemy ją, wchodzimy w lupę, wpisujemy ustawienia, grafiki, klikamy Enter. Klikamy przeglądaj, wpisujemy u góry tą ścieżkę, czy też wklejamy, kontrol V, Enter, klikamy na Lost Arka, dodaj opcję, wysoka wydajność, zapisz. To sobie zamykamy i teraz, będąc już w folderze Lost Arka, możemy cofnąć się do Lost Ark, E F Game, config. To przerzućmy sobie na prawą stronę i wejdźmy do folderu z optymalizacją. Wchodzimy teraz w config, wchodzimy w ten config, prawym przyciskiem myszy klikamy edytuj. Ja zrobię to za pomocą Notepad plus plus, ponieważ będzie wszystko bardziej przejrzyste. I kopiujemy to, co jest w środku, pomiędzy tymi liniami. Kopiuj i wchodzimy w User Options. Również sobie odpalę to w tym programie. I teraz musimy wszystkie Graphic Options, data podmienić wraz z Resolution Options. Wklejamy to. Cała Graphic Options jest podmienione. Teraz ważne jest to, aby wpisać swoją rozdzielczość w tym miejscu. Jeżeli macie mniejszą rozdzielczość, wpiszcie po prostu mniejszą rozdzielczość. Jeżeli gracie w tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, to tą rozdzielczość sobie zostawiacie. Klikamy sobie kontrol S i zamykamy sobie edytor. Jak widzimy, Notepad plus plus z automatu tworzy nam backupy. Dlatego też ja korzystam z tego programu. Cofamy się do optymalizacji Arka. Mamy teraz Windows tryb gry. W lupkę wpisujemy tryb gry, klikamy w to i ta opcja, jeżeli chcecie mieć więcej F P S-ów w Lost Arku, powinna być włączona. To sobie zamykamy. Mamy jeszcze teraz coś takiego jak skalowanie obrazu Nvidia. Jeżeli macie kartę graficzną Nvidia, to w GeForce Experience, a dokładniej w GeForce Experience opcje, mamy tu taką opcję jak skalowanie obrazu. Tutaj, jeżeli ją włączycie, to ekran kilka razy wam zgaśnie i się zapali i po chwili będziecie mieli tę opcję włączone. Im mniejsza rozdzielczość, tym więcej F P S-ów. Jednakże ta opcja jest raczej przeznaczona, jeżeli macie sobie karty graficzne, bo jeżeli macie sobie procesor, to ta opcja wam nic nie da. Ja sobie tego nie ustawiam, ponieważ ja kartę graficzną mam akurat bardzo dobrą. Uruchommy sobie teraz grę. Kilka osób pytało mnie na temat tego, co zrobić, żeby ta gra wczytywała się szybciej. Z tego co widziałem, po prostu biblioteka tej gry jest bardzo złożona, przez co niestety nie da się zrobić nic, żeby ta gra wczytywała się szybciej. Mimo to, że mam tą grę na dysku S S D, to wczytuje się i tak dość długo. Porównując do innych gier, to nawet bardzo długo. Wejdźmy sobie na jakiś serwer, sprawdźmy, ile jest F P S-ów. Jeszcze wejdźmy sobie te w settings. Sprawdźcie sobie, czy w ustawieniach macie wszystko tak jak ja. Mianowicie full screen tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, jeżeli macie taką rozdzielczość, taką sobie ustawcie. Jak macie niższą, to niższą. Wszystko zależy od was. Oczywiście możecie to downscale mieć i możecie mieć tą rozdzielczość niższą, a może być ona podbita potem, e, wyostrzaniem Nvidia, więc to jest też fajne. Tylko mówię, to bardziej się tyczy kart graficznych. Zmniejszanie rozdzielczości ma sens w przypadku, gdy macie słabszą kartę graficzną, a macie dobry procesor, czyli po prostu ta karta graficzna wam nie wyrabia. E, wszystko oczywiście to jest na low, anti-aliasing jest wyłączone, to wszystko jest odznaczone, nic nowego i ich optymalizacja ustawiona na maksymalną, czyli Prioritize Performance. I to są wszystkie ustawienia, które powinniście już mieć, bo skopiowaliście config ode mnie. E, ja nie wiem kompletnie, o co w tej grze chodzi, więc ja sobie po prostu odpalę, żeby zobaczyć, ile tych F P S-ów będzie. Tak więc przechodząc do rozgrywki, na mapie mamy około dwieście siedemdziesiąt do dwustu osiemdziesięciu F P S-ów przy tej większej ludności, czyli widzę, że ludność ma tutaj naprawdę mega duży wpływ, jeżeli chodzi o F P S-y. Aczkolwiek F P S-ów, mimo na to, że nagrywam na tym samym komputerze, co, e, gram, to jest, no, myślę, że dość dużo i tak naprawdę każdemu by tyle F P S-ów wystarczyło. A wy ile macie teraz F P S-ów? Napiszcie w komentarzu. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz subskrypcję z dzwonkiem, po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć.